Austriacka miejscowość Bad Zell, w której legioniści będą przygotowywali się do najbliższego sezonu, przywitała naszych piłkarzy deszczem i niskimi jak na czerwiec temperaturami. Co więcej, prognozy nie wyglądają zachęcająco. Podobna aura ma utrzymywać się jeszcze przez kilka dni. Pierwszy trening zgrupowania rozpoczął się od ćwiczenia w parach. Przez kilkanaście minut legioniści pokonywali tor przygotowujący ich do zajęć z ciężarami, a w międzyczasie na boisku pojawili się dyrektor sportowy Legii Jacek Mazurek i prezes Bogusław Leśnodorski. Ciężary stanowiły główny punkt programu porannego treningu. Piłkarze ćwiczyli większość partii mięśniowych, korzystając przy tym ze sztang oraz kamizelek. Za program odpowiadał Cesar San Juan, który co jakiś czas poprawiał ćwiczących zawodników.
Przodem. Tak. Tak, trochę tak odchylony do tyłu. Trochę, trochę tak jakby do tyłu. O. Proszę nogi tak i łydki, ale dziesięć razy. dziesięć razy, dobra?
Zgrupowanie w Bad Zell to pierwszy wyjazd nowego sztabu medycznego. Sporo pracy miał nowy fizjoterapeuta Paweł Bamber, który pracował indywidualnie z Iñakim Astizem.
Połączymy. Pójdziesz na basen sobie popływać. Ok? Dwa razy po piętnaście minut, pięć minut jacuzzi między tym. Dobra?
A zimna też czy nie? Zimna woda też na koniec?
Pływanie.
Pływanie.
piętnaście minut, pięć minut.
Indywidualnie ćwiczył również Rafael Augusto. Brazylijczyk truchtał dookoła boiska i przyglądał się kolegom podnoszącym ciężary.
Kucy jak? Popracowałeś?
Trening zakończył się serią szybkich startów w narożniku boiska oraz wspólnym rozciąganiem. Popołudniowe zajęcia rozpoczną się o godzinie siedemnastej.